Czy wiecie, jaki kraj ma najstarszą flagę na świecie? Albo z jakiego kraju pochodził Hans Christian Andersen? Albo król jakiego y, kraju porzucił y, panowanie nad monarchią i został piratem? Ta odpowiedź to Dania. Dzisiaj jesteśmy w Kopenhadze i zaczynamy naszego city breaka.
Ten obiekt, po którym się poruszaliśmy, jest najlepiej zachowaną cytadelą w Europie. Nazywa się Kastellet i co ciekawe, służy wojsku nawet do dzisiaj. Najlepiej wygląda jednak z lotu ptaka. Rzeźba Małej Syrenki jest obowiązkowym punktem zwiedzania. Pomnik ten nawiązuje oczywiście do baśni Andersena. Większość naszych miejsc w dzisiejszym planie zwiedzania jest bardzo blisko siebie, dlatego chodzimy na piechotkę. Natomiast kiedy mamy pojechać gdzieś dalej, wybieramy transport publiczny, ponieważ dwudziestoczterogodzinny bilet wychodzi bardzo korzystnie i kosztuje on za jedną osobę około dziewięćdziesiąt koron, czyli jest to około pięćdziesiąt złotych za osobę. Widok tych rowerów przypomina nam trochę Amsterdam i z tego co czytaliśmy, to właśnie w Danii przypada najwięcej rowerów na jedną osobę.
Kopenhaga to super miasto na city breaka, z uwagi na to, że bardzo dużo atrakcji znajduje się w małej odległości od siebie, więc polecamy spacerek. A właśnie chodząc sobie pieszo można trafić na atrakcje i piękne budowle, których nie planowaliście odwiedzić, jak na przykład ta tutaj za nami. Dotarliśmy do jednej z takich głównych atrakcji turystycznych w Kopenhadze. Przyszliśmy zobaczyć zamek, który jest naprawdę bardzo piękny, wygląda jak z baśni Andersena. Dodatkowo jest otoczony przepięknym parkiem, no ale my nie możemy podziwiać jego uroków tak do końca z uwagi na to, że jesteśmy w marcu i jeszcze nic nie kwitnie.
Zaraz obok zamku, który przed chwilą odwiedzaliśmy, znajduje się ogród botaniczny i co ciekawe, wstęp do tego ogrodu botanicznego jest bezpłatny. E, oczywiście tutaj znowu kłania się pora roku, w której jesteśmy. My jesteśmy na początku marca, więc nic nie kwitnie. I tak jest bardzo pięknie, ale na pewno jak przylecicie tutaj w miesiącach wakacyjnych i późno wiosennych, będzie jeszcze piękniej.
Typowym dla Kopenhagi daniem jest właśnie hot dog, więc życzcie nam smacznego. <laughs>
I dotarliśmy do takiego najbardziej pocztówkowego miejsca, jeśli chodzi o Kopenhagę. Zresztą zobaczcie sami, my właśnie z takich widoków kojarzyliśmy to miasto. Spacerując główną alejką dotarliśmy przypadkiem do ogrodów Tivoli. Jest to jeden z najstarszych albo najstarszy park rozrywki na świecie. My się dzisiaj akurat tutaj nie wybieramy, ale jeżeli się wybieracie, to jest on w niedalekiej odległości od głównych atrakcji miasta. Bardzo nam się podoba w Kopenhadze i zdecydowanie podtrzymujemy to, co niejednokrotnie słyszeliśmy, oglądając filmiki przed przyjazdem tutaj na internecie, że jest to świetne miejsce na takiego city breaka. Odległości między atrakcjami są bardzo niewielkie i też dużą, dużą zaletą tego miasta jest to, że lotnisko jest połączone z miastem linią metra i do centrum dojedziecie w około trzynaście minut, więc to jest naprawdę super, nie tracimy czasu na dojazd i można przyjechać tutaj nawet na jeden dzień.
Wyszliśmy właśnie z Christianii. Nazywana jest inaczej jako Mały Amsterdam i faktycznie jest bardzo dziwnie. Są tacy outsiderzy na pewno. E, Poza tym e, no nie, nie nagraliśmy za dużo tam stamtąd, ponieważ jest zakaz nagrywania, ale generalnie można kupić tam wszystko. Także było ciekawie, ale
Nie nasze klimaty.
nie nasze klimaty, no. Dzisiaj już niestety mamy niewiele czasu, dlatego zdążyliśmy zjeść pyszne śniadanko i przyjechać jeszcze do centrum na chwilę zwiedzania. A, ale już lecimy na lotnisko.